Czy wiesz, że przerwa w dostawie prądu w zimie może być bardziej niebezpieczna, niż większość ludzi zdaje sobie z tego sprawę? Bez elektryczności ogrzewanie przestaje działać, żywność może się zepsuć, a nawet najprostsze zadania stają się wyzwaniem. Ale dobra wiadomość jest taka, że istnieją niedrogie przedmioty, które mogą zagwarantować bezpieczeństwo, komfort i przetrwanie w sytuacji awaryjnej. W dzisiejszym filmie pokażemy Ci 11 niedrogich i niezbędnych elementów wyposażenia, które pozwolą Ci stawić czoła ekstremalnym mrozom nawet bez prądu. Jeśli chcesz być przygotowany bez wydawania fortuny, zostań do końca. Bez zbędnych ceregieli. Zaczynajmy! Awaryjne koce termiczne. Pierwsza linia obrony przed ekstremalnym zimnem. Awaryjne koce termiczne są jednym z najbardziej przystępnych cenowo i skutecznych rozwiązań do utrzymania ciepła ciała w ekstremalnych sytuacjach. Wykonane z odblaskowego metalizowanego materiału poliestrowego, wychwytują i odbijają do 90% ciepła ciała, drastycznie zmniejszając jego utratę. Sprawia to, że są one niezbędne do przetrwania w zimnie, zwłaszcza w przypadku awarii zasilania, nagłych wypadków na zewnątrz lub niesytuacji izolacyjnych. Oprócz swojej wydajności termicznej, koce te są niezwykle kompaktowe i lekkie, dzięki czemu można je łatwo przechowywać w plecakach ratunkowych, apteczkach pierwszej pomocy, a nawet w schowku samochodowym. W zimie mogą być używane jako dodatkowa warstwa na zwykłych kocach lub do wyściełania materacy i saf, zwiększając izolację termiczną bez dodatkowych kosztów. W dłuższych sytuacjach awaryjnych skuteczną strategią jest przymocowanie ich do ścian i okien, zmniejszając wymianę ciepła ze środowiskiem zewnętrznym i tworząc bardziej osłoniętą przestrzeń przed zimnem. Technika ta jest wykorzystywana przez wspinaczy, ekipy ratunkowe, a nawet załogi kosmiczne, gdzie regulacja termiczna jest niezbędna. Dzięki przystępnej cenie i wielu zastosowaniom, koce termiczne są niezbędnym elementem do radzenia sobie z nagłymi spadkami temperatury, gwarantując ochronę przed zimnem, nawet gdy nie ma prądu lub konwencjonalnych źródeł ogrzewania. Śpiwory na ekstremalne temperatury. Śpi ciepło. Nawet w najgorsze noce. Śpiwory na ekstremalne temperatury to jedna z najlepszych opcji, aby utrzymać ciepło ciała w ekstremalnie zimnych sytuacjach, czy to na zewnątrz, czy w pomieszczeniach podczas zimowej przerwy w dostawie prądu. W przeciwieństwie do zwykłych modeli, śpiwory o ujemnej temperaturze są zaprojektowane tak, aby zatrzymywać ciepło ciała w jak największym stopniu, minimalizując straty ciepła do środowiska zewnętrznego. Mają bardziej dopasowaną konstrukcję, unikając kieszeni zimnego powietrza, a także kapterii i wzmocnione zamki błyskawiczne, aby uszczelnić wiatr. Bardziej przystępne cenowo modele są zwykle wykonane z włókien syntetycznych, które utrzymują wydajność termiczną nawet w przypadku wilgoci, podczas gdy bardziej zaawansowane wykorzystują gęsi puk, zapewniając doskonałą izolację. Do użytku domowego skuteczną techniką jest umieszczenie jednego śpiwora w drugim lub użycie go jako podszewki w grubym kocu, tworząc dodatkową barierę termiczną.
Inną cenną wskazówką jest użycie izolatora ciepła lub grubej maty na podłodze przed położeniem się w śpiworze, co zmniejsza utratę ciepła do zimnych powierzchni. Śpiwory te są powszechnie używane przez polarników, alpinistów i wojsko, udowadniając swoją skuteczność nawet w najbardziej ekstremalnych warunkach. Jeśli zaciemnienie trwa kilka dni, a ogrzewanie jest niemożliwe, posiadanie odpowiedniego śpiwora może stanowić różnicę między ekstremalnym dyskomfortem a stosunkowo bezpieczną i ciepłą nocą. Tania odzież termiczna, druga skóra. Najtańszy i najskuteczniejszy sposób ochrony przed zimnem. Tania odzież termiczna, druga skóra, to jedna z najskuteczniejszych i najtańszych metod ochrony przed zimnem bez konieczności korzystania z grzejników. Ich działanie polega na tworzeniu warstwy izolacyjnej, która zatrzymuje ciepło ciała i zapobiega jego utracie, co jest niezbędne do utrzymania stabilnej temperatury ciała w ekstremalnych warunkach. Modele wykonane z poliestru i elastanu są najtańszymi i najskuteczniejszymi opcjami, ponieważ pochłaniają pot i utrzymują ciało w suchości, zmniejszając ryzyko hipotermii. Aby zmaksymalizować ochronę, najlepiej nosić wiele warstw, łącząc drugą skórę z zewnętrzną wiatrówką, która blokuje chłodne prądy powietrza. Porównując modele, zwykłe drugie skóry oferują dobrą izolację w umiarkowanie zimnym klimacie, podczas gdy profesjonalne wersje, z podszewką termiczną lub wełną merynosową, są bardziej odpowiednie do temperatur poniżej zera, ale są zwykle droższe. Dla tych, którzy szukają najlepszego stosunku jakości do ceny, warto zainwestować w niedrogą drugą skórę i wzmocnić ją zewnętrznymi warstwami, gwarantując ochronę termiczną bez wydawania zbyt wiele. Jeśli zima uderzy mocno i zabraknie prądu, ta prosta strategia może być różnicą między komfortem a cierpieniem. Jednorazowe ocieplacze na dłonie i stopy. Małe, praktyczne i niezbędne na mroźne dni. Jednorazowe ogrzewacze do rąk i stóp to praktyczne i niedrogie rozwiązanie do radzenia sobie z przenikliwym zimnem, szczególnie w sytuacjach awaryjnych lub długich okresach bez prądu. Te małe saszetki działają w oparciu o kontrolowaną reakcję chemiczną między żelazem, solą i węglem aktywnym, generując ciepło do 10 godzin bez konieczności stosowania baterii lub ładowania. Idealnie nadają się na wyjątkowo zimne noce, długie spacery zimą, a nawet do podgrzewania koców przed snem, zapewniając nieskomplikowany komfort termiczny. Aby zapewnić ich trwałość, powinny być przechowywane w suchym, dobrze zamkniętym miejscu, ponieważ narażenie na wilgoć może je przypadkowo aktywować przed użyciem. Oprócz przedmiotów jednorazowego użytku, istnieją również alternatywy wielokrotnego użytku, takie jak poduszki grzewcze, które można podgrzać w gorącej wodzie lub w kuchence mikrofalowej, oferując długotrwałe, zrównoważone ciepło. Niezależnie od tego, czy chodzi o zapobieganie hipotermii w nagłych wypadkach, czy po prostu o uczynienie zimy bardziej komfortową, te małe grzejniki mogą mieć duże znaczenie.
Posiadanie kilku pod ręką może być kluczem do bezpiecznego i komfortowego stawienia czoła przerwom w dostawie prądu i ekstremalnym temperaturom. Grube dywaniki lub koce podłogowe. Unikaj utraty ciepła na oblodzonych podłogach. Grube dywany lub koce podłogowe są niezbędne do utrzymania ciepła w pomieszczeniu zimą, zwłaszcza w przypadku awarii zasilania lub braku ogrzewania. Zimne podłogi są jedną z głównych przyczyn utraty ciepła przez ciało, ponieważ długotrwały kontakt z lodowatymi powierzchniami pozbawia ciało ciepła i utrudnia ogrzanie pomieszczenia. Aby zmniejszyć ten wpływ, można użyć wełnianych dywanów, grubych koców, a nawet warstw kartonu, aby stworzyć skuteczną barierę termiczną. Im grubsza warstwa izolacyjna, tym większa retencja ciepła. Oprócz przykrycia podłogi, wyłożenie ścian i drzwi kocami może pomóc w stworzeniu izolowanej termicznie przestrzeni, zmniejszając uczucie zimna w pomieszczeniach. Inną cenną wskazówką jest umieszczenie koców między materancem a prześcieradłem, tworząc dodatkową izolację, która zapobiega przenoszeniu się zimna z materaca na ciało. W ekstremalnych sytuacjach nawet gazety i karton mogą być wykorzystane jako dodatkowe warstwy izolacyjne. Drobne zmiany, takie jak te, robią różnicę w utrzymaniu ciepła w pomieszczeniach bez ogrzewania elektrycznego, gwarantując większy komfort i bezpieczeństwo nawet w najzimniejsze noce. Świece grzewcze, gliniane lub cynowe, niedrogie i skuteczne źródło ciepła. Świece grzewcze, zwłaszcza te wykonane z gliny lub puszek, są prostym i niedrogim rozwiązaniem do generowania ciepła w małych pomieszczeniach podczas zimowej przerwy w dostawie prądu. Zasada działania jest podstawowa. Płomień ogrzewa ceramiczny, metalowy lub gliniany pojemnik, który z kolei magazynuje i powoli emituje ciepło. Metoda ta może zwiększyć temperaturę zamkniętego pomieszczenia o kilka stopni, co czyni ją użyteczną alternatywą dla tych, którzy nie mają innego źródła ogrzewania. Wiele osób twierdzi, że dobrze zmontowana świeca grzewcza może sprawić, że pomieszczenie będzie cieplejsze o 5 stopni Celsjusza do 10 stopni Celsjusza, zwłaszcza w połączeniu z odpowiednią izolacją termiczną okien i drzwi. Aby wykonać domową wersję, wystarczy użyć metalowej puszki lub glinianego garnka odwróconego nad kilkoma małymi świecami, takimi jak świece Rechaud. Wytworzone ciepło ogrzewa materiał i jest stopniowo uwalniane, działając jak improwizowany grzejnik. Należy jednak pamiętać o zachowaniu środków ostrożności. Nigdy nie zostawiaj świecy bez nadzoru, trzymaj ją z dala od łatwopalnych materiałów i zapewnij minimalną wentylację, aby uniknąć gromadzenia się dymu i tlenku węgla. Niektórzy ludzie wzmacniają podstawę świecy cegłami lub płytkami ceramicznymi, aby uniknąć wypadków. Dzięki prostemu zestawowi świec, gliny i kreatywności można stworzyć skuteczne, tanie źródło ciepła, aby wygodniej i bezpieczniej radzić sobie z zimowymi przerwami w dostawie prądu. Przenośna kuchenka gazowa, kempingowa. Gotuj gorące posiłki nawet bez elektryczności.
Przenośna kuchenka gazowa, typu kempingowego, jest niezbędnym elementem zapewniającym ciepłe posiłki podczas długotrwałych przerw w dostawie prądu lub zimowych sytuacji awaryjnych. Bez elektryczności wiele osób pozostaje bez bezpiecznego sposobu na gotowanie, dzięki czemu kuchenki gazowe są praktycznym, niedrogim i wydajnym rozwiązaniem. Modele te działają na małe naboje butanowe lub propanowe, które są łatwe w przechowywaniu i transporcie. Ponadto są lekkie, łatwe w obsłudze i szybko się nagrzewają, umożliwiając przygotowanie gorących posiłków nawet w niesprzyjających warunkach. Kluczowe jest jednak bezpieczne użytkowanie. Zawsze używaj tych kuchenek w dobrze wentylowanych pomieszczeniach, aby uniknąć zatrucia tlenkiem węgla. Inną ważną wskazówką jest posiadanie dodatkowych nabojów gazowych, ponieważ w sytuacji kryzysowej ich zapasy mogą się szybko wyczerpać. Dla tych, którzy szukają jeszcze bardziej ekonomicznych alternatyw, dobrym rozwiązaniem są kuchenki na alkohol lub spirytus. Małe i wielokrotnego użytku. Wykorzystują tanie paliwo i mogą stanowić doskonałą rezerwę na wypadek sytuacji awaryjnych. Niezależnie od tego, co wybierzesz, upewnienie się, że masz sposób na gotowanie bez polegania na sieci elektrycznej, jest niezbędne do przetrwania zimy, umożliwiając przygotowanie gorącego jedzenia, podgrzanie wody i utrzymanie ciepła ciała nawet w najzimniejszych warunkach. Latarnie akumulatorowe lub dynamo. Gwarantowane oświetlenie bez konieczności korzystania z baterii. Latarnie akumulatorowe lub dynamo są niezbędne do radzenia sobie z zimowymi przerwami w dostawie prądu, gwarantując niezawodne oświetlenie bez konieczności polegania na energii elektrycznej lub jednorazowych bateriach. Najbardziej polecane modele to latarnie akumulatorowe USB, które można ładować za pomocą powerbanków lub paneli słonecznych, latarnie solarne, które gromadzą energię przez cały dzień, oraz latarnie dynamo, które generują światło za pomocą korbi, całkowicie eliminując potrzebę stosowania baterii. Wybór jednorazowych latarek zasilanych bateriami może być błędem, ponieważ baterie szybko się wyczerpują i mogą być trudne do znalezienia w dłuższych sytuacjach awaryjnych. Aby zmaksymalizować żywotność latarki, należy unikać całkowitego rozładowania baterii, regularnie ją ładować, a w przypadku latarek solarnych wystawiać ją na działanie promieni słonecznych, gdy tylko jest to możliwe. Niektóre nowoczesne latarki są wyposażone w dodatkowe funkcje, takie jak wbudowane radio i ładowarka USB, co pozwala na odbieranie powiadomień alarmowych, a nawet ładowanie telefonu komórkowego w krytycznych sytuacjach. Modele z regulowanymi trybami światła, mocne, średnie i migające, pomagają oszczędzać energię, gdy maksymalne oświetlenie nie jest wymagane. Odpowiednio dobrana latarka może nie tylko oświetlać drogę, ale także zapewniać komunikację i bezpieczeństwo w trudnych sytuacjach. Przenośna ładowarka słoneczna, Power Bank, Energia zawsze pod ręką, nawet podczas awarii zasilania. Przenośna ładowarka słoneczna, power bank, może być różnicą między byciem odłączonym w ciemności a dostępem do informacji i komunikacji podczas zimowej przerwy w dostawie prądu. W sytuacjach awaryjnych mobilne zasilanie staje się niezbędne do utrzymania naładowanych telefonów komórkowych, latarek i radiotelefonów, umożliwiając otrzymywanie aktualizacji pogodowych, kontakt z członkami rodziny, a nawet wezwanie pomocy. Aby wybrać niezawodny i niedrogi model, należy szukać banków energii słonecznej o pojemności co najmniej 10 tysięcy mAh, co gwarantuje kilka ładowań telefonu komórkowego przed wyczerpaniem energii. Modele z wbudowanymi panelami słonecznymi są praktyczne, ale składane panele słoneczne są znacznie bardziej wydajne do ładowania w ciągu dnia. Aby zmaksymalizować wydajność, należy w pełni naładować powerbank przed sytuacją awaryjną i umieścić panel słoneczny w miejscach o bardziej bezpośrednim nasłonecznieniu, takich jak okna lub chronione obszary zewnętrzne. Alternatywnie, zasilacze samochodowe mogą być przydatne do ładowania urządzeń podczas dłuższych przerw w dostawie prądu. Jeśli potrzebujesz więcej energii, większe przenośne panele słoneczne w połączeniu z bankiem energii o dużej pojemności mogą zapewnić działanie kilku urządzeń przez kilka dni. Dzięki planowaniu i odpowiedniemu wyposażeniu można uniknąć odcięcia od zasilania, gdy jest ono najbardziej potrzebne. Łatwe do przygotowania zapasy żywności, szybkie i praktyczne odżywianie w sytuacjach awaryjnych. Zapasy łatwej do przygotowania żywności są niezbędne do radzenia sobie z zimą, zwłaszcza w przypadku przedłużających się przerw w dostawie prądu, gdzie gotowanie może stać się wyzwaniem. Podczas intensywnego zimna organizm zużywa więcej energii, aby utrzymać swoją temperaturę, co sprawia, że niezbędne jest spożywanie pokarmów, które dostarczają kalorii i wewnętrznego ciepła. Jedną z najlepszych opcji są konserwy, takie jak zupy, fasola i mięso, które mają długi okres przydatności do spożycia i mogą być spożywane bez gotowania. Odwodnione zupy są praktyczne i można je przygotować przy użyciu tylko gorącej wody. Płatki owsiane błyskawiczne to doskonały wybór, ponieważ są pożywne i szybko rozgrzewają organizm. Batony energetyczne i orzechy to szybkie, bogate w kalorie alternatywy, które są łatwe w transporcie. Aby efektywnie przechowywać żywność, zorganizuj ją według daty ważności i łatwości przygotowania, zapewniając szybki dostęp w nagłych wypadkach. Dodatkowa wskazówka. Niektóre posiłki można przygotować przy użyciu gorącej wody w termosie, co pozwala ugotować owsiankę, makaron instant, a nawet nawodnić liofilizowane posiłki bez potrzeby używania kuchenki. Posiadanie strategicznych zapasów zapewnia odpowiednie odżywianie i utrzymuje ciepło ciała nawet w niesprzyjających sytuacjach, co czyni go jednym z filarów przetrwania w zimie. Termos o długiej żywotności utrzymuje ciepło płynów przez wiele godzin bez wysiłku. Termos o długiej żywotności jest niezbędnym przedmiotem zimowym, zwłaszcza w sytuacjach bez prądu.
Utrzymywanie ciepła płynów do 24 godzin nie tylko zapewnia komfort, ale także ułatwia przygotowywanie szybkich posiłków, takich jak odwodnione zupy, herbaty, a nawet owsianka instant. Aby zapewnić maksymalne zatrzymywanie ciepła, najlepiej wybrać modele z podwójnymi ściankami ze stali nierdzewnej, które oferują lepszą izolację termiczną niż wersje plastikowe lub szklane. Wskazówka dotycząca inteligentnego użytkowania. Przed dodaniem gorących płynów podgrzej butelkę, napełniając ją wrzącą wodą na kilka minut, a następnie wyrzuć ją przed dodaniem ostatniego napoju. Maksymalizuje to zatrzymywanie ciepła. Ponadto szczelne zamknięcie pokrywki i unikanie częstego otwierania butelki pomaga dłużej utrzymać ciepło. Tańsze alternatywy, takie jak plastikowe Thermo-Uzi, mogą być przydatne, ale nie utrzymują temperatury przez długi czas. W sytuacjach awaryjnych nawet dobrze izolowane butelki PET mogą służyć jako rozwiązanie tymczasowe. W ekstremalnie niskich temperaturach posiadanie gorącego napoju w zasięgu ręki robi różnicę, pomagając utrzymać ciepło ciała i zapewniając niezawodne źródło ciepła w krytycznych sytuacjach. Teraz, gdy wiesz już o tych 11 niedrogich przedmiotach, nie odkładaj tego na później. Zacznij przygotowywać się już teraz, aby uniknąć zaskoczenia, gdy nadejdzie kolejna przerwa w dostawie prądu. Niewielkie dzisiejsze inwestycje mogą mieć ogromne znaczenie dla Twojego komfortu i bezpieczeństwa, gdy temperatura spadnie. Które z tych przedmiotów już posiadasz? A które chcesz kupić w pierwszej kolejności? Skomentuj poniżej. Jeśli ten film Ci pomógł, polub go i podziel się nim z kimś, kto również musi przygotować się na zimę. Do zobaczenia następnym razem.